Witaj Steffen, witaj na moim kanale Polish Polyglot, czyli kanale dla osób lubiących się uczyć języków obcych. Chciałam się z Tobą porozmawiać o tym, jak uczyłeś się polskiego, jak uczyłeś się wszystkich innych języków, które znasz. Może zacznijmy od języka polskiego, to jest chyba najtrudniejszy język, jakiego się uczyłeś, tak?
Tak, oczywiście. Aczkolwiek od razu podkreślam, że choć sam język na pewno jest trudniejszy od angielskiego, francuskiego, łaciny, greckiego i hebrajski nawet się uczyłem,
Mhm.
to jednak ułatwiło mi wszystko to, że do polskiego miałem większą chęć.
Mhm.
Ostatecznie wszystko zależy od chęci i nie od języka.
Mhm. A dlaczego do polskiego była taka motywacja większa niż do innych języków?
Trudne pytanie. To jest najtrudniejsze pytanie, które próbuję rozszyfrować wielu lat. Zaczęło się tak, że widziałem plakat tu w Berlinie na uniwersytecie, kurs języka polskiego w Krakowie, 2 tygodnie, 600 marek.
Mhm.
I pojechałem. Tak z ciekawości. Wcześniej się uczyłem włoskiego przez cały rok na uniwersytecie. Wydawało mi się, że włoski najpiękniejszy język na świecie. Pojechałem do Krakowa i stwierdziłem w ciągu 2 dni, że oto to jest mój język.
To jest to. Mhm.
Nie dlatego, że szczególnie mi się spodobał w sensie melodycznym. Włoski chyba jest piękniejszy albo francuski. Ale no chyba jednak mentalność jeszcze. To jest w ogóle moja nauczka jedna, bo co do włoskiego popełniłem taki błąd, że najpierw zacząłem się uczyć włoskiego tu w Berlinie, a potem pojechałem do Włoch po całym roku.
Mhm. I nie spodobali się.
I tam zauważyłem, że Włosi są wspaniali, język fantastyczny, ale nie dla mnie.
Mhm.
Za dużo.
Okej.
A w Polsce w ciągu tam 2 dni zauważyłem, że mentalność w sam raz dla mnie.
Mhm.
Potem jeszcze byłem w Rosji, bo myślałem, że rosyjski, no to może jest jeszcze wyższy stopień od polskiego, że jeszcze bardziej słowiański i tak dalej. Ale co do rosyjskiego jeszcze do końca nie mogłem się przekonać.
Włoskiego uczyłeś się przez rok i później już nigdy więcej, tak?
Nie, nie, ja potem jeszcze raz mieszkałem we Włoszech przez prawie rok.
Aha.
I aczkolwiek mieszkałem tam na miejscu i miałem mnóstwo okazji, żeby pogłębić swoją znajomość, nie ciągnęło mnie.
Mhm.
Jest mi wstyd przyznać, że kiepsko mówię i mi się nie chce.
Mhm. Też może się zdarzyć.
To jest właśnie dziwnie, dlaczego akurat polski mnie tak interesuje.
Chyba dlatego, że
Właśnie tego się chciałam dowiedzieć. Po prostu Polacy są tacy fajni.
powiedzmy.
<laughs> Nie?
Nie, oczywiście. Ja się tam czuję dobrze, może dlatego, że uwielbiam polskie poczucie humoru, albo raczej polskie poczucie autoironii.
Mhm.
Lubię tą mieszankę między powściągliwością, bo Polacy nie oni, ja ich nazywam Włochami północy.
Mhm.
To znaczy z jednej strony są otwarci, ale nie aż tak jak Włosi. Trzeba trochę drapać na powierzchni, aż wychodzi właśnie serdeczność i poczucie humoru. Na początku w pociągu jest dystans.
Jak właściwie uczyłeś się języka polskiego? Ponieważ ty mówisz po polsku bardzo dobrze, więc co zrobiłeś, żeby osiągnąć w języku polskim taką płynność, żeby mówić tak bezbłędnie? W tak trudnym języku, jakby nie było.
No to były różne etapy. Pierwszy etap to był ten pierwszy kurs, 2 tygodnie, 600 marek. Na miejscu się okazało, że bez wyżywienia, ale trudno, już byłem. Potem wróciłem do Berlina i właściwie nic nie umiałem. Ledwo wiedziałem, że mówi się Steffen i Stefena, Stefanowi, Stefena, Stefenem. 7 przypadków. Potem przeprowadziłem się na stałe do Warszawy. Mieszkałem tam od 94 roku do dzisiaj. Wczoraj wróciłem z Warszawy na kilka dni do Berlina. No i tam chodziłem na 2 kolejne kursy na uniwersytecie. 2 razy w tygodniu po 3 godziny. No i tam powoli, powoli. Oczywiście najbardziej mi dało to, że codziennie musiałem mówić po polsku. Pracowałem w szkole, w liceum w Warszawie i pamiętam straszne rzeczy na początku, jak na klasówce.
Mhm.
Na przykład uczniowie pisali klasówkę z niemieckiego, ja, pan profesor, nadzorowałem i ja widziałem, że tam szepczą. I chciałem powiedzieć Ruhe. Sprawdziłem szybko w słowniku, nie? I znalazłem, a, Cisa, Cisa tam, Cisa. No i się tak śmiali z tego Cisa i widziałem, że CI to jest ci. Tak jak po włosku zresztą. I w tym momencie, jak się wszyscy śmieli, to od razu inni wykorzystali moment, dalej ściągali i koszmar. Albo innym razem jakiś uczeń mnie obrzucił kredą w plecy, jak pisałem na tablicy. I mówiłem do niego: Artur, idź po drzwi.
Nie widziałem, gdzie się mówi przed, idź za drzwi albo przed drzwi chyba się mówi, tak? Mówię za drzwi.
Za drzwi, żeby wyjść. Mhm.
Do dzisiaj nie wiem.
A pod drzwi to do kąta.
I on wyszedł po 2 minutach, zerknął z powrotem do klasy i mówił: panie profesorze, miałem iść po drzwi, ale nie wiem, które drzwi. I wszyscy się śmieli, ja nie wiedziałem dlaczego, no koszmar.
Mm.
Następny krok nastąpił mniej więcej po pół roku, bo będąc w Warszawie oczywiście uczyłem się sporo. Pewnego dnia jechałem tramwajem po Warszawie. Młody chłopak do mnie podszedł i zapytał: przepraszam, która jest godzina? Tak niewyraźnie mówił, ale ja go zrozumiałem. To już pierwszy powód do dumy. Która jest godzina? Okej, zerknąłem. 10 vor 11 po niemiecku. Szybko powtarzałem wszystkie reguły. Jeśli mówimy, która jest godzina, to jest trudne po polsku, bo po niemiecku mówi się 10 vor 11, czyli 10 przed 11. Niestety po polsku się mówi za 10, w nawiasach minutach, nie mówimy minutach, 11 w nawiasach godzina, ale nie mówimy godzina, mówimy więc za 10 11. I to wszystko ciut, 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 ciut powtarzałem w ciągu pół sekundy i mówię mu za 10 11. A on mówił, dziękuję. Odszedł i nawet nie zauważył, że jestem obcokrajowcem. I ja byłem taki zadowolony, że tańczyłem tam w tramwaju. To był taki pierwszy sukces. Następny krok po 7 latach. Po 7 latach zaczynałem występować na scenie i wtedy musiałem nauczyć się na pamięć tych wszystkich tekstów moich, 16 stron A4 na pamięć po polsku.
To było po polsku. Mm.
Najpierw pisałem cały tekst po niemiecku, potem tłumaczyłem na polski, potem koleżanka sprawdziła błędy, poprawiała.
Mm.
Ja tej poprawionej wersji się nauczyłem. No i te występy na scenie dały bardzo dużo oczywiście, bo żeby opowiadać dowcip, to wszystko musi się zgadzać. Przede wszystkim puenta, bo inaczej nikt się nie śmieje.
Mm.
Następny krok, na jeszcze wyższy poziom nastąpił jeszcze raz 2 lata później, jak zacząłem występować w serialu M jak Miłość. Tam dostałem teksty, scenariusze i okazało się, że muszę ich nauczyć się na pamięć słowo za słowem.
Mhm.
Na początku myślałem, że wystarczy mówić mniej więcej taki właśnie sens, nie? Że zamiast kocham cię, mogę też powiedzieć lubię cię. Ale tak nie jest. Trzeba mówić zawsze to, co jest napisane. Więc znowu leżałem w domu, uczyłem się na pamięć, kuwałem na pamięć te wszystkie tam Małgosiu, czemu mnie opuściłaś, czemu mnie opuściłaś. I no to była ostra szkoła. A na planie, jak tam czeka dookoła 20 osób, zanim ty wreszcie wydukasz swój tekst, to nie ma litości. Trzeba dobrze mówić.
Czyli w twoim przypadku pomogło rzeczywiście uczenie się na pamięć dużych ilości tekstów.
A właśnie, to jest jeszcze bardzo ciekawa rzecz, bo na samym początku, na tym pierwszym kursie w Krakowie, miałem wspaniałą nauczycielkę Beata i prosiłem ją o to, żeby mi dała wiersz do nauki na pamięć. I dała mi, nie wiem dlaczego, wiersz Jana Brzechwy Samochwała. Nauczyłem się na pamięć Samochwała, Samochwała w końcu dała. I po 2 tygodniach ostatniego wieczoru wyrecytowałem ten wiersz, choć połowy nie zrozumiałem. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. No, co drugie słowo nie wiedziałem, o co chodzi, ale nauczyłem się na pamięć. I to dużo pomagało. Potem jeszcze kilka innych wierszy, kilku innych wierszy się nauczyłem na pamięć. Kilka czy kilku?
Kilku.
Kilku, nie? Bo to pełniacz. Na przykład Lokomotywa.
Mhm.
I to polecam wszystkim, nauka na pamięć.
Mhm. Jasne, czyli stara metoda jednak działa, nie?
Dla mnie tak, dla innych może nie, ale dla mnie to jest najlepsza metoda. Ja potem, jak już uczyłem niemieckiego na uczelni w Warszawie, to nawet wymyśliłem taką metodę, że jak student się spóźnił na zajęcia albo wagarował, mówiłem na początku, u mnie możecie wagarować 2 razy w semestrze, trzeci raz to będzie do nauki na pamięć balada niemiecka. Der Handschuh, rękawiczka Fryderyka Schillera.
Mhm.
I oczywiście to się wiele razy zdarzało, że ja po tam zajęciach ktoś do mnie przychodził: Vor seinem Löwengarten das Kampfspiel zu erwarten saß König Franz und um ihn die Hohen der Krone und rings auf hohem Balkone die Damen in schönem Kranz. Ale niektórzy studenci to uwielbiali. I był taki jeden facet, który non-stop wagarował i minimum 3 balady musiał się nauczyć, 3 balad musiał się nauczyć na pamięć. I kilka lat potem go spotkałem w tramwaju w Warszawie. Już tam wtedy nie uczyłem i on do mnie mówił, Wie pan co? Wszystkiego nauczyłem, zapomniałem po niemiecku, ale jeszcze jedno umiem. Vor seinem Löwengarten das Kampfspiel zu erwarten, saß König Franz. I zaczął mi tam recytować w tramwaju. Także to pomaga.
Mhm. A jakich wierszy muszą się uczyć dzieci w szkołach niemieckich?
Żadnych.
Albo co twoich? Żadnych w ogóle.
Nie wiem, jak jest dzisiaj, ale ja za swoich czasów nie, nic. To jest właśnie wielka strata. Ja uważam, że to jest bardzo dobra rzecz. A w Polsce na przykład jak mam występy w Niemczech, to żeby udowodnić Niemcom, że są takie wiersze polskie, które wszyscy widzowie tu na sali znają, to zaczynam. Stoi na stacji lokomotywa ciężka, ogromna i pot z niej. I wtedy cała sala mówi,
Mhm. Spływa.
spływa.
Mhm. Okej. Czyli jakie znasz języki? Tak teraz podsumujmy: polski, włoski, trochę angielski, ale jest też łacina, greka.
Angielski, polski, niemiecki. Włoski, tam francuski, greka, łacina, hebrajski, ale to pasywnie.
Pasywnie, trochę. Mhm. Ale hebrajski? Dlaczego akurat hebrajski?
Bo studiowałem teologię i zawsze, zawsze mnie zafascynował język hebrajski, bo mieliśmy hebrajską Biblię, czyli Stary Testament, i mój tata otwierał zawsze z tyłu.
Mhm.
I te wszystkie dziwne znaki, to było moje marzenie, żeby się nauczyć tego.
Mhm. Mhm.
Okazało się, że hebrajski nie jest trudnym językiem.
Nie?
Nie. Nie ma tam przypadków. Łatwa gramatyka. Bardzo ładny język. Trochę tam na początku znaki, ale one są takie fajne, tak można kaligraficznie malować, że mi to sprawiało wielką przyjemność. To chodź.